Witam wszystkich w drugim odcinku Czytam Grę Studio. Jak się okazuje, pierwszy premierowy nie był zarazem ostatnim, ale niewykluczone, że drugi takowym będzie. Wobec tego korzystajcie z tego, co jest i zapraszam do drugiego odcinka Czytam Grę Studio. Tematem drugiego odcinka będzie sposób gry w obronie na przykładzie VfL Wolfsburg. Na przykładzie tego zespołu opowiem o średnim pressingu, który stosują. Ten sposób obrony z pressingu jest używany przez większość zespołów na świecie, ponieważ aby grać wysokim pressingiem, należy mieć bardzo dobrze rozwinięty jakościowo zespół pod kątem doboru zawodników i na to może sobie pozwolić niewiele zespołów. Dla przykładu w Bundeslidze mamy trzy zespoły, które głównie preferują wysoki pressing. Jest to Bayern Monachium, Borussia Dortmund oraz Bayer Leverkusen. VfL Wolfsburg jako zespół z czołówki stosuje w większości przypadków średni pressing i o tym opowiem na przykładzie ich gry. Wprowadzając do ogólnej tematyki analizy, powiem kilka ważnych informacji, które pozwolą Wam łatwiej zinterpretować to, co za chwilkę będzie się działo tutaj na tablicy po mojej prawej stronie. Wolfsburg, jak tutaj też możemy zobaczyć na czerwono, broni w systemie 4-4-2. Bardzo popularny sposób obrony. Taka formacja jest używana przez wiele zespołów na świecie i ten sposób obrony, tego średniego pressingu, który będę analizował dla Was, jest przeciwko zespołom, które grają krótkimi podaniami od tyłu, budują akcje krótkimi podaniami. W momencie, gdy Wolfsburg grał przeciwko drużynom takim jak Darmstadt oraz z drugiej strony Bayern Monachium, ten sposób obrony nie był zbytnio efektywny, ponieważ Darmstadt gra 90% długich piłek od obrony, natomiast Bayern ma na tyle rozwiniętych środkowych obrońców, którzy mogą posyłać bardzo dokładne, długie, diagonalne piłki na skrzydła, które omijają ten sposób obrony. Przechodząc już do konkretnej analizy, przypomnę takie najważniejsze rzeczy. Średni pressing, czyli obrona zespołu gdzieś w okolicach linii środkowej boiska.
4-4-2 ustawienie Wolfsburga przeciwko zespołom, które budują z założenia krótkimi podaniami. To są bardzo ważne informacje na wstępie. Teraz przechodząc już do konkretnego właśnie przykładu, w jaki sposób Wolfsburg stosuje swój pressing, powiemy na początku o pierwszej podstawowej rzeczy, czyli miejsce założenia pressingu. Miejsce, w które cały zespół interpretuje jako moment do ataku na przeciwnika, zdecydowanego ataku. Wcześniej przesuwaliśmy, wcześniej zawężaliśmy, natomiast jest moment, który cały zespół może łatwo zinterpretować jako moment do pressingu. Jeśli chodzi o Wolfsburg, jest to moment podania od środkowego obrońcy do bocznego obrońcy w drużynie przeciwników. Ten moment gry jest bardzo popularny do zakładania pressingu, wiele zespołów go stosuje, natomiast szkopuł tkwi w realizacji właśnie tego pomysłu. Wiele zespołów stara się w ten sposób grać, natomiast niewiele robi to efektywnie. I teraz dalej. Co zrobić, żeby zespół przeciwny zagrał w ten sposób? Żeby zespół przeciwny zagrał w ten sposób, musimy go swoim zachowaniem uprzednim prowokować. Prowokować do właśnie tego typu zagrania, które pomoże nam założyć pressing. Jakie zachowania w drużynie Wolfsburga, jakie zachowania prowokują przeciwnika do grania do boku? W pierwszej kolejności jest to wąskie ustawienie całego zespołu. Całego zespołu, który stara się w pierwszej kolejności blokować pas centralny. Jeżeli przeciwnicy mają problem z podaniami w pas centralny, już wtedy będą musieli szukać bardziej podań wzdłuż, w poziomie. I co dalej? Mamy wąskie ustawienie całego zespołu, blokowanie środka. Pomocnicy, linia pomocy stara się ustawiać bardzo blisko przeciwników, tak żeby obrońcy nie byli w stanie zagrywać podań do pomocników. Wysokie ustawienie obrony jest również konieczne. Z jakiego powodu, z jakiego względu? Ponieważ napastnicy są bardzo blisko pomocników. Jeżeli obrona stałaby zbyt głęboko, to ta przestrzeń mogłaby być bardzo łatwo wykorzystywana przy podaniach, przy aktywności napastników. Wobec tego linia obrony również musi być wyżej ustawiona.
I co za tym idzie, bramkarz musi asekurować przestrzeń za plecami obrońców, co jest bardzo, bardzo istotne w tym sposobie gry. Zadania napastników są również bardzo ważne. Zadania napastników, rzekłbym, są kluczowe, ponieważ oni w głównej mierze kierują poczynaniami przeciwników, czyli prowokują do tego grania od środkowego obrońcy do bocznego. I teraz na czym polegają zadania obrońców? Jeżeli piłkę ma środkowy obrońca, zadaniem napastnika, który jest bliżej niego, nie jest atak, nie jest agresywny pressing na niego, tylko i wyłącznie blokowanie linii podania, czyli blokowanie przestrzeni do podania atakującego od środkowego obrońcy do pomocników, którzy gdzieś tutaj się poruszają. Czyli napastnik stara się blokować przestrzeń do podania atakującego dla obrońcy. Wobec takiego zachowania obrońca ma do wyboru albo już to zagranie pod pressing do bocznego, albo zagranie do swojego partnera, drugiego środkowego obrońcy. I co w takim momencie się dzieje? Dalej mówimy o roli tego zawodnika. Ten zawodnik stara się w tym momencie odciąć zwrotne podanie do tego obrońcy, wobec czego przy aktywności drugiego napastnika, który również ma rolę blokowania przestrzeni, ten obrońca już ma tylko jedną opcję do gry, czyli opcję podania w tym kierunku do bocznego, lewego obrońcy. Dlaczego się tak dzieje? Napastnik odcina tutaj drugiego obrońcę środkowego. Ta przestrzeń do podania atakującego jest zablokowana, wobec tego musi zagrać do boku, do bocznej strefy, gdzie jest aktywny lewy obrońca. I ten moment jest kluczowym dla całego pressingu. Jest momentem, w którym cały zespół, począwszy od prawego pomocnika, który jest odpowiedzialny bezpośrednio za atak, tutaj jest piłka, tak? Cały zespół przesuwa bardzo agresywnie, odcinając możliwości podań dla lewego obrońcy. Wobec takiego tutaj ustawienia lewy obrońca jest w trudnym położeniu i albo traci piłkę pod naporem, albo decyduje się na podanie wycofujące do bramkarza, wobec czego Wolfsburg wraca do swojego ustawienia i nie pozwala przechodzić rywalowi z piłką na własną połowę. Co jest bardzo istotne? Bardzo istotne jest interpretacja gry, przewidywanie.
Wolfsburg zyskuje bardzo wiele na momencie, już momencie, gdy środkowy obrońca ma piłkę. Oni w tym momencie są w stanie przewidzieć, że podanie pójdzie do lewej strony i już wcześniej delikatnie przesuwają. Te ułamki sekund pomagają im być skuteczni. W momencie, gdy zawodnik tutaj dostaje już piłkę, on już jest pod pressingiem i ma bardzo duże problemy zazwyczaj, żeby opanować piłkę, żeby zrobić z nią coś konstruktywnego. Patrząc na ten temat z punktu widzenia szkoleniowego, trzeba sobie jasno i wyraźnie powiedzieć, że taki sposób gry, zawarty pewnie w modelu gry, musi być powiązany bezpośrednio z modelem treningu, specyficznym modelem treningu, który pozwala zawodnikom rozumieć grę i w ten sposób, jak tutaj mówiłem, przewidywać pewne elementy, pewne zachowania przeciwników, które pomagają szybciej reagować. Taki sposób gry nie jest w stanie wyćwiczyć zespół, który nie ma modelu gry i nie ma specyficznego modelu treningu. Nie będę teraz przytaczał jakichś ćwiczeń na ten temat, ponieważ każdy z Was może mieć różne spojrzenie na średni pressing czy na w ogóle obronę, wobec czego sami twórzmy nasze ćwiczenia na podstawie właśnie analizy, na podstawie takich wytycznych, o których mówiłem, które są ważne i na tej podstawie mamy punkty szkoleniowe i każdy cel, do którego dążymy, kreuje nam ćwiczenie. Zawsze będę wspominał szkoleniowe aspekty analizy, ponieważ same obserwacje czy zbieranie danych nie pomogą Ci w rozwijaniu zespołu. Ty musisz te analizy, te obserwacje przekładać na swój model gry, na swój model treningu, wobec czego cały czas analiza jest nieodłącznym elementem nie tylko pracy analityka, ale pracy trenera, który prowadzi zespół. Ja osobiście 90% umiejętności analitycznych nabyłem samemu, samokształcąc się, ponieważ nie było zorganizowanych kursów czy studiów w tym kierunku. Aktualnie Wyższa Szkoła Zarządzania i Coachingu we Wrocławiu zaprasza na pionierski kierunek o nazwie Analityk Gier Zespołowych. Te studia zaczynają się już w grudniu, wobec czego zachęcam do uczestnictwa, ponieważ sam się tam pojawię, pojawi się Kamil Wojkowski z Gra Analiza Gra, wobec czego uważam, że poziom merytoryczny tych studiów będzie naprawdę wysoki i nie tylko od kadry szkoleniowej, chociaż po pierwsze na pewno od nich, ale również od uczestników będzie można się wiele nauczyć. Zapraszam do zobaczenia we Wrocławiu. Mam nadzieję, że zachęcę jeszcze kilka osób do uczestnictwa w tym pionierskim kierunku studiów w Polsce.
Znowu bym zapomniał. Subskrybujcie Czytam Grę na YouTubie. Dla Czytam Grę Studio, dla analiz, dla wszystkich materiałów, które się regularnie pojawiają na moim kanale. Pozdrawiam, do następnego odcinka.